O kurde, chyba się wkurzył. <laughs> Ale nie.
Now then, how about I wipe that ugly smirk off your face?
O nie. Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj mamy do grania naprawdę ciekawy mod. Dzisiaj będziemy razem z Girlfriend kraść smocze kule z Dragon Balla. I naszym przeciwnikiem będzie nie, nie kto inny jak Piccolo z Dragon Balla właśnie. Także zobaczymy sobie, jak nam sobie poradzimy tutaj z nim. Więc let's go! Baba Dog Beep! Nie, jest, nie mogę uwierzyć, że w końcu znaleźliśmy jedną. Kiedy zdobędziemy kolejne sześć kul, będziemy mogli w końcu zażyczyć sobie tego. Tego? Jestem ciekaw, o co chodzi. O, ten się rumieni. O, hej! O! Piccolo wchodzi. Urgh. Lepiej się przygotuj. O kurde, czemu? Od razu się przygotuj? Od razu walka? <laughs> Ale ludzi. No, to macie kolejne zadanie. Tutaj powiedzieć, kto kim jest, <laughs> jeśli rozpoznajecie. Ale fajny głos ma. O, widzicie, girlfriend? Ma już kulę w ręku. Kradniemy mu ją. Nie będzie miał szans z nami. Myślisz, że w śpiewie, tutaj w rapowaniu coś zrobi? Nie ma opcji. Jaką bluzę w ogóle mam. A ten po lewej jaki... Jaki tutaj cyborg czy coś. Ale fajny beat w ogóle taki. No, fajna muzyczka, Jezu, koks. Taki trochę dziwny głos ma, ale jest spoko, jest spoko, naprawdę. Będzie full combo czy nie? O nie, znowu to powiedziałem. Czyli zaraz misuję. Nie. Dobra, spokojnie. Mamy moc smoczej kuli. Nie możemy zmisować. Nie ma opcji. Jest, udało się, full combo. Moc smoczej kuli, kurde. Dobra, dawaj, kolejną.
O. Ech. Nieźle, gnojku. Bib badobaj! Czego oczekujesz od tych smoczych kul? Rumieni się. O co im chodzi? Co, co girlfriend i boyfriend tutaj oczekują od tych kul, że on się rumieni cały czas? Sądząc po twoim spojrzeniu na twarzy, wygląda na to, że jest coś to, że jest to coś naprawdę nieważnego. Zostało powierzone mi chronienie tej kuli przez Elder Muri. Okej. Sam pracuję nad swoim życzeniem, więc nie mogę pozwolić ci, żebyś zniszczył tę szansę. Żebym, żebym po prostu zdobył to swoje życzenie. Bip. Zbyt długo czekałem na Eldera, czyli tego starszego, żeby dał mi, żeby dał mi pozwolenie. Ale ja jestem, już jestem naprawdę tak blisko. Czuję to. Daj spokój. Twoje życzenie nie jest jakieś naprawdę wa- <laughs> ważne yy, dla ciebie. I zawsze możesz zażyczyć sobie go później, ponieważ tutaj żyjesz. Cofnij się, głupia... Eee, już nieważne co. <laughs> Buch, deł, beb, bip, bip. O, wkurzył się. O, widzę, że się podburzyłeś trochę. No dobrze. Zobaczmy, czy dasz, zdołasz tutaj zadążyć za tym. <laughs> Śmiesznie wygląda ona z tą kulką. O kurde. No, trochę się przyspieszyło. No, fajna muzyka. Nie oddawaj, dziewczyna. Ty kul. <laughs> Ty kuli, znaczy. Nie ma opcji. O, Jezu. Prawie. Ten po lewej w ubraniu Goku stoi. <laughs> O. Zastanawiam się, co ten piesek? Co, kto to jest ten piesek? W sumie wszyscy mnie tutaj zastanawiają. <laughs> Więc komentarze są wasze. O! No, jest ciężkim przeciwnikiem, ale daje radę. Ale mi się dobrze idzie. <laughs> Po co ja to mówiłem? Cicho, cicho, o!
A wy oglądaliście Dragon Balla? Jestem ciekaw, czy wam się podobał. Czy są jacyś tutaj zagorzali fani? O! Dawaj, dawaj. Zobaczcie, ale się tak skupiam. O Jezu, no i drugie full combo. No. Miód na moje serduszko normalnie. <laughs> O kurde. Chyba się wkurzył. <laughs> Ale nie.
Now then, how about I wipe that ugly smirk off your face?
O nie. On chce zedrzeć nasz uśmieszek z naszej twarzy. O kurde, co jest? Bo? Jeszcze nie skończyłem z tobą, ziemianinie. O, chyba się odpalił. Nadal chcę coś tutaj powiedzieć. Nie mierzysz się z, z jakimś tam zwykłym y, wojownikiem. Baba bip skbip. Teraz naprawdę zobaczymy, czy potrafisz nadążyć. O kurde. O kurde, ale się odpalił. Z... Zmieniło się otoczenie całkowicie. Czemu on ma pistolety? Kurde, combo break, no nie. Dobra, w końcu jest co klikać. Dobrze, dobrze. Huh! Nieładnie, nieładnie. Takie podwójne na mnie stosować? No i teraz dużo lepiej wygląda, jak ściągnął tą bluzę. Albo rozerwał, nie wiem. Bo widzę, że ma na sobie cały czas tą bluzę tak jakby, czy <laughs> co, rękawy poszły mu? Nie oddamy ci kuli, gnoj jeden. Mamy radę bez problemu. W ogóle mu... Chwila. W ogóle mu oczy jakoś tak się zmieniły, ma same białka. No, jest ciężko. O! Gnoju jeden.
W ogóle teraz widzę, że tło się zmieniło na takie, tak jakby miała być walka tutaj jakaś epicka. O Jezu! Ale oczopląs. Co, udało się? Uff, kurde, nie jestem dumny z combo breaków dwadzieścia jeden, ale... Nie, no nie. O Jezu! No, dobra, koniec chyba. Udało się nam zdobyć kulę, co? A więc dziewczyna i boyfriend e, stracili chyba kulę. Czy... W, e, a, czy finalnie zwyciężą? Okej, <laughs> okay, zobaczymy. Find out in next episode of Friday Night Funkin' Z. <laughs> Dobra, ale mam jeszcze trochę czasu i chciałem wam pokazać jeszcze taki fajny update moda, którego jeszcze graliśmy, także zaraz się widzimy. Cięcie. No, pewnie pamiętacie tutaj naszego berserka i on miał parę dni temu bardzo fajny update. Były dodane tutaj, była ogólnie dodana jedna piosenka i zmieniona ostatnia. Bardziej tutaj są zakłócenia pokazane i tak dalej. Także sobie przejdziemy obie, Wraith i Error. Chciałbym jeszcze wam pokazać tą drugą, która... Ach, ta muzyczka jest piękna, ale to już sobie sami pewnie zagracie, albo możecie zobaczyć odcinek, w którym właśnie to nagrałem. Dobra, zobaczymy. Wraith.
Three, two, one, go!
No to pokaż, jak tutaj lecisz na trzeciej piosence. Jestem naprawdę ciekaw, czy tej czwartej, co zostało zmienione. O jest, dobra. To tutaj, czyli też jest klikanie. Ja uwielbiam jego głos, naprawdę. Mogę grać... Dobra. Godzinami można grać tego moda. Damy radę bez problemu, ale ostatnio nie wiem. I ogólnie historia tego gościa tutaj jest taka, że ojciec oczywiście girlfriend zamknął go tutaj w jakimś, i to jest jakieś więzienie. I on tutaj rozpacza i uważa, że jedyna opcja, żeby stąd wyjść, jest zabicie nas i zniszczenie całego świata. Także bronimy się przed nim. <laughs> O Jezu, ale w ogóle fajna muzyka. Beat totalny koks. No, jest świetne. Jezu.
Już mam oczopląs. To był mój limit chyba. O! Koks! Super, ta końcówka była naprawdę... Wyz... O! Wyzwanie było niezłe. Dobra, ale czas na czwartą. Także mamy czwartą. Już widzę te zakłócenia. W ogóle inny głos był three two one. Widzicie, w ogóle dziewczyna jest zgliczowana. Przed chwilą była normalna, teraz płacze. O co chodzi? Jest znowu powrócić do tego <laughs> napieprzania klawisze. On tak przerażająco wygląda. Easy. Albo i nie. <laughs> O Jezu. <laughs> Boże, te paterny są powalone. O Jezu. Ja pierniczę, co tu się dzieje? Ja zapomniałem, że to jest tak powalone. O Jezu. Jeszcze bardziej. Okej. O! <laughs> Nie no. Zarąbiste to jest. Leżysz, kurde, gnoju i kwiczysz. Giń! Nie dam się, kurde, jakiemuś robotowi. O! Ale palce mi bolą. O, o, skończyłeś? Nie masz szans. Jest to dziewczyna biedna. O, yeah. Udało się. No dobrze. To by było na tyle. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa.